Siemano, siemano, Meksykano. No już ostatni film. Jesteśmy teraz jeszcze na Starym Mieście, bo mam kupę czasu. Oczywiście w sumie robię to też dlatego, bo rozmawiałem z widzem z Krakowa, którego pozdrawiam. Słuchajcie, zobaczcie, jak fajne. Którego pozdrawiam serdecznie. Także pozdrawiam cały Kraków też również, nie? Także była prośba od ciebie, no to ją spełniłem. No i cóż, no czekamy na pociąg już, no czekamy na pociąg, no. Wyjmuję nóż, <laughs> no i cóż, wyjmujemy nóż i czekamy na pociąg, nie? I zaraz będzie ban. <laughs> No, także słuchajcie, trochę jeszcze lukniemy na te zabytki. No, trochę lukniemy, tak jak widzicie, no naprawdę, naprawdę Gdańsk jest bardzo pięknym miastem. Śliczne jest. O Jezu, ktoś mi się tam mruga. Śliczne miasto. Zobaczcie, jaki numer. Transport nie z tej ziemi. Także zobaczcie, jak to fajnie wygląda, nie? Także słuchajcie, kończymy. Kończymy nagrywanie z Gdańska i to wszystko będzie. Zobaczcie, starość, nowoczesność. Starość i nowoczesność, nie? Także mówię, kończymy. Kończymy te nagrywanie całe już z Gdańska, już nie będziemy nagrywać. Oczywiście, no sorry, że to wszystkie materiały dopiero. Patrzcie, jaki no to jest super po prostu, kurde. Te kopuły same. Same z siebie. Sorry, że się macha, ale ja z ręki nagrywam. Także nie dziwcie się, że się macha. W ogóle to ja w ogóle nie wiem, gdzie ja jestem teraz, no. Bagaż zdałem do przechowalni. Zapłaciłem 7 zł. Kwita mam, także luzik. Także mogę sobie chodzić teraz na luzie. Także trzymajcie się. Trzymajcie się. Jeszcze raz pozdrawiam chłopaka, z którym gadałem dzisiaj rano z Krakowa. Pozdrawiam Kraków w ogóle cały. Także trzymajcie się. Hejka.